Kilka lat temu, zanim zostałem wybrany na prezydenta Raciborza, miałem bardzo proste marzenie. Chciałem, aby nasze miasto było miejscem, w którym żyje się dobrze. Chciałem mieć poczucie, że władze miasta dbają o komfort życia mieszkańców, a Racibórz prężnie się rozwija. Spacerując ulicami, marzyłem o tym, żeby zobaczyć pracujący sprzęt budowlany. Koparki, spychacze, walce drogowe. Pracujący dźwig górujący nad miastem był szczytem tych marzeń. Podobnie jak większość z nas, mieszkańców, zastanawiałem się, jak długo musimy jeszcze czekać na przyzwoity wjazd do Raciborza od strony Rybnika. Zastanawiałem się, jak to możliwe, że od tylu lat nasze drogi i infrastruktura miejska są w tak tragicznym stanie. Jak długo trzeba czekać na nową obwodnicę, tak ważny dla nas wszystkich zbiornik przeciwpowodziowy na Odrze, czy nowe miejsca edukacji i wypoczynku. To wszystko, co wpływa na jakość życia każdego z nas. Pięć lat temu, kiedy obejmowałem fotel prezydenta, postanowiłem zmienić nie da się na da się. I ta myśl przyświecała mi przy wszystkich moich działaniach. Sporo udało nam się zrobić, ale dużo jeszcze przed nami. Nadrzędnym elementem, do którego będę dążył z całą determinacją, jest nowy most na kanale Ulgi, który w realny sposób rozwiąże nasze problemy komunikacyjne. Proszę mi wierzyć, da się. Wystarczy chcieć i konsekwentnie działać. Dariusz Polowy. Nigdy tak dobrze i tak dużo się nie działo. A dopiero się rozkręcam.